Budowa Bełchowa. Na pierwszym torze widnieje nowa sieć trakcyjna, zamontowana tylko na pewnym odcinku. Nowy tor pierwszy. Sieć tak samo. Sieć zaczepiona te wysięgniki. Ramownice. Rozjazdy. Szyny połączone tak zwanym spawem. Rdza na tym spawie. Muszę to oszlifować. Sieć trakcyjna, są wysięgniki. Tłuczeń na torze. Tym nowym, pierwszym. No i tu mamy zakończenie sieci trakcyjnej, tej nowej właśnie. Dalej jeszcze nie położyli, nie, po, nie założyli. Zakończenie sieci. Zamontowane są tak, tak zwane dropsy. Układ torowy. Dwa tory boczne postojowe dla towarówek. Są w trakcie modernizacji. No i ten przelotowy tor pierwszy. No i tam jest zakończenie. Do na razie położyli te podkłady, szyny. Czy tłucznia nie ma. Nowy tor pierwszy. Podkłady, szyny, tłucznia jeszcze brak. No i tu zakończone, więcej nie położyli. A tam stoją maszyny torowe na torach postojowych. Tu jeszcze oczywiście sieci trakcyjnej brak.
No tu już tłuczeń położony na tym nowym torem pierwszym. Trochę tego peronu rozebrali. Zniknęła także wiata. Ławki co były. Robotników nie ma, to można sobie przejść. Nowe ścianki peronowe, przysypane już piachem. Także już sporo się dzieje tutaj na stacji. Na końcu jeszcze jest wiata, jest, ale z tej strony zniknęła. Że została tabliczka kierunkowa Łowicz Skierniewice. Że gablota została też. Tymczasowy peron. No to już ławki są, ale tylko się... Ale to i tak zostanie niedługo rozebrane wraz z tą wiatą. No te ścianki e, pomalowali. No i tu są jeszcze te ścianki, które nie zostały położone. Prace modernizacyjne w Bełchowie. Na razie skończyli układanie tych podkładów od strony Dzierzgówka. Oni to niedługo położą, bo już tu część, nawierzchnia tu już jest położona i wyrównana. Jeszcze bramownica nie założyli. Tak samo od strony e, ulicy Przemysłowej, od strony przejazdu kolejowego.
Tu już słupów nie ma. Są powybijane te nowe fundamenty pod słupy trakcyjne, układ torowy, podbijarka. Tu jeszcze stary słup widnieje, ale tam dalej są zdemontowane stare. Powbijane pale fundamentowe i postawione nowe słupy trakcyjne. Też kawałek rozebrali toru pierwszego. Widziałem to na pewnym filmie. Pewien maszynista tu nagrał. Szlak. Są jeszcze wysięgniki. Dalej stare słupy trakcyjne, jeszcze nie zostały zdemontowane, ale niebawem będą. W Sierakowicach jeszcze sieć trakcyjna jest. Tu na pewnym odcinku została zakończona. Za tym łukiem tamtym. Tu nawet nie wiem, czy widać. Zoom ostrość zgubiło. O, coś widać. Duże sieci to jeszcze chyba jest dalej. Tutaj właśnie została zakończona. Dalej ją nie ściągnęli. Bo w Sierakowicach jeszcze dalej jest sieć trakcyjna, na Mokrej tak samo. I w Skierniewickim Parku tak samo. Od strony wjazdu do Skierniewic.